Dawno temu trzy mocarstwa nasz kraj siłą podzieliły, Polskę z mapy wymazały, polski naród zniewoliły. Lecz Polacy, choć gnębieni, o ojczyźnie pamiętali. Dzięki męstwu i odwadze wolność dla niej odzyskali. Zapłacili za nią życiem, więc w szacunku dla przeszłości w listopadzie obchodzimy Polski Dzień Niepodległości.
Przyszła wojna, wraz z nią wolność. Gdy umilkły wrogie działa, Polska dumna, niepodległa, znów na mapach zaistniała. Choć niewoli długie lata zostawiły w sercach bliznę, Polak wreszcie mógł powiedzieć: mam swój dom i swą ojczyznę. Dzieci znów spokojnie spały, w polskich szkołach się uczyły, obchodziły polskie święta i po polsku się modliły.
Ziemio, na której rosnę, Ojczyzno, kocham Cię całą, każdą Twoją jodłę, sosnę, zielony dąb, brzozę białą i wszystkie Twe drzewa, ptaki przelatujące pod niebem, nawet chwasty, chabry i maki oraz zboże, które jest chlebem. Kocham rzek Twoich wody i mazowieckie piachy, owocujące ogrody i złote wiślane łachy, góry, gdy jesień je złoci i kiedy śpią zimą w śniegu, i łąki pełne stokroci i domy Zagłębia Śląskiego.
Ojczyzna nasza to wieś i miasto, i las, co szumi pioskiem o zmrok. Obok i słońce, co świeci jasno, zboże, co w polu rośnie wysoko. Ojczyzna nasza to dom i szkoła, i szara wstęga drogi za domem, i wszystko, wszystko, co jest dokoła, tak bliskie sercu, drogie, znajome. To mowa, którą od dziecka znamy, to ludzie, których nikt nie pokona. Gorącym sercem Ciebie kochamy, Polsko, Ojczyzno, ziemio rodzona.
Polska to piękne ogrody, to nasze rzeki pełne wody. Polska to nasze morze, to łąki w pięknym kolorze. Polska to jeszcze lasy zielone, a gdzieniegdzie chaty bielone. Polska to nasza rodzinna tradycja, a w radio i telewizji polska audycja. Polska to wspaniały stary Kraków, to Pomorze słynące z rybaków. Polska to wysokie góry, których szczyty sięgają pod chmury. Polska to czarny kamień ze Śląska i wszędzie, gdzie jesteś, to Polska.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w kwiatach białej wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Co masz kochać, pytasz dziecię, co dla serca jest drogiego. Kochaj Boga, bo na świecie nic nie stało się bez Niego. Kochaj ojca, matkę twoją, módl się za nich co dzień z rana, bo przy tobie oni stoją, niby straż od Boga dana. Do ojczyzny, po rodzinie, wzbudź najczystszy żar miłości. Toś się zrodził w tej krainie i tu złożysz swoje kości. W czyimś sercu miłość tleje i nie toczy go zgnilizna. W tego duszy wciąż jaśnieje Bóg, rodzina i ojczyzna.
Niechże przez chwilę będzie tak, jak było w tej wielkiej baśni krążącej nade mną. I niech się ludzie pod jej drzewem zdrzemną. A gdy się stanie to, co im się śniło, będą mówili, że weszli do raju. A to się wszystko dzieje w moim kraju, w naszej ojczyźnie wysokiego śniegu, pokornych liści i drapieżnych cieni, gdzie czwórka koni zatrzymana w biegu nie może ustać, aż cała spieni. Przelatującej obok nas jesieni do odzianego w żywy mróz noclegu. A my jedziemy w rozpiętym kożuchu, w czapce na bakier z rozwieszoną głową, do tańczonego Mazura wydmuchu, gdyż tam podają miłość księżycową wszystkie dziewczęta, co uciekły Bogu, aby nas witać uśmiechem u progu.
My tylko nazwać nie umiemy czasem naszej ojczyzny ukłonem do ziemi i z czapką w ręce przystajemy niemi, lasu dudniącym zaskoczeni basem. Bliższa basetla w karczmie nam przegrywa, gdy odłożone gasną sierpy żniwa, a wtedy widać, jak ci ludzie niemi unoszą oczy wysoko znad ziemi. I chód niedźwiedzi zmienia się powoli w twardy krok ludzi, co pod włosem nucą cichą piosenkę o tym, co ich boli, lecz już nie wiedzą, że cię jeszcze smucą. I nagle do nich zbiega z gór ojczyzna, gdzie wicher bije bębnom chmur oklaski, wielka, do której ślepiec się bez laski, jak do powietrza i do wody przyzna, i tak od pliszki trząsącej się mniejsza, w weselnym mircie i w żałobnych wieńcach.
Tu, gdzie jest dom nasz, twój i mój, gdzie lasy są i rzeki nasze, gdzie każdy ojciec szedł na bój, gdzie biały orzeł na sztandarze, gdzie w Gdańsku Neptun lśni trójzębem, gdzie nad Krakowem dźwięczy hejnał, gdzie wolna droga wiedzie w zboże, gdzie chwiejna trzcina na jeziorze. Tyś się tu rodził, ojciec i wuj, tu się rodziła twoja matka, dziad orał ziemię, wdychał kurz, a jego dom to nędzna chatka, gdzie klucz żurawi nad łąkami, gdzie mysia wieża ponad Gąpłem, w Szczecinie biały transatlantyk, w morzu stalowy, czujny okręt. Gdzie wiosną słowik w krzakach gęstych, jesienią rżyska snute dymem, gdzie latem słońce nad Bałtykiem, a zimą świerszcze za kominem. Gdzie dom poety w Czarnolesie, gdzie nurtem śpiewnym płynie Wisła, tu biały sad jest, czarny węgiel, tu wszędzie Polska, tu ojczyzna.
Ziemia rodzima. Całym mym sercem, duszą niewinną kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stoi, na której karmi się chwałę. Kocham te kwiaty na łące, kocham te łany, głosem szumiące, które mię żywią, które mię stroją i które zdobią ojczyznę moją. Kocham te góry, lasy i gaje, potężne rzeki i ciche ruczaje, bo w tych potokach uzdroja ty się przeglądasz, ojczyzno moja. Krwią użyźniona, we łzach skąpana, tak dla nas droga i tak kochana.